Siemanko widzowie, witam w kolejnym filmie na kanale. Z tej strony dr. Driver, a dzisiaj pokażę wam, jak zostać milionerem, więc zapraszam do oglądania. Pierwsze co w ogóle, żeby zostać tym milionerem i zacząć zarabiać dużo pieniążków, bo to, co ja mam, to są zarobione pieniądze. Na to nie patrzcie, bo tu chyba się coś zbugowało i za każdą paczkę tam chyba po milion jest tych jako zarobionych. W rzeczywistości jest normalnie, się dostaje pieniądze, moi drodzy. I teraz tak, jak zacząć zarabiać? Pierwsze co, bierzecie sobie jakiekolwiek auto i jedziecie sobie tu z Darłowa. No to musicie wiedzieć, no jak nie wiecie, gdzie jest mapa, to nie zarobicie dużo pieniędzy, koniec, tak, tak to działa. Jedziecie sobie właśnie tutaj i robicie prawo jazdy, tutorial na kanale już jeden, dwa są w zasadzie, jeden jest do starszego prawka, drugi jest do nowego. Jeśli będzie dużo lajków, to może zrobię jeszcze jeden porad. No i tu, moi drodzy, mamy miejsce, gdzie zdaje się prawo jazdy tu w Zordzie. Robicie sobie prawko za 2000. No i oczywiście jak chcecie być tym milionerem, to musicie inwestować, więc, ale w co inwestować? No moi drodzy, według mnie dobre pojazdy będą, no i prawo jazdy, no paliwo też, to oczywista sprawa. Jak tym zostać tym milionerem, to moi drodzy, wchodzimy sobie na pracę, wchodzimy sobie na tracker. To jest taka tańsza opcja bycia milionerem, bo na takiej opcji już da się mieć ponad milion pieniędzy, około miliona da się już zrobić bez problemu większego. No i teraz co my tu robimy? Idziemy sobie tu, bierzemy sobie tira i jakiego tira kupić? Żeby było tak tanio, to wystarczy wam Renault Primiete lub Veco Starlis. To są takie, Actron też jest spoczko i to jest taka pierwsza opcja. Taka najtańsza, żeby zarobić jednak coś, ale no to tutaj te dwa tiry to około 100 tysięcy. A dużo lepszą opcją będzie, moi drodzy, wzięcie sobie i kupienie tira Saikan R420 Topliner. Ewentualnie Volvo to też jest w sumie ok, nieco lepsze statystyki, ale nieco gorzej się prowadzi. Bierzecie sobie, moi drodzy, i kupujecie sobie tego oto Saikana za 140 tysięcy, tu widzicie jego statystyki. No ja nie, ja go sprzedałem kiedyś, bo go kupiłem, sprzedałem, no nieważne. Ja wezmę sobie Scanię S700 Topliner. I jeśli jeszcze nie jesteście takimi jeszcze progamerami i nie umiecie jeszcze super sobie skracać, a chcielibyście jednak mieć sporo pieniędzy, To tu sobie wchodzicie, bierzecie sobie trasę, moi drodzy, na Sęczkowo lub Malechowo. Malechowo jednak bardziej polecam, bo jest dużo bezpieczniejsza. No i to było w poprzednim tam filmie z testowania tych tirów w zasadzie, tam grania na tych tirach. I mleko sobie bierzecie w cysternie, podjeżdżacie sobie, da się na padzie to robić, więc to jest też taka praca. Jeśli chcecie, jeśli gracie na padzie, na konsoli lub telefonie, bo są ludzie, coraz więcej ludzi jest, którzy grają na telefonie, którzy po prostu no, chcieliby zarobić, a w kolejnym sposobie, bo jak sobie zarobimy te 400, no nie, moi drodzy, tak żeby jednak być tym full milionerem, to musicie sobie zaoszczędzić 655 tysięcy, jeśli dobrze się nie mylę, i kupić śmieciarkę, więc my sobie, moi drodzy, jak to działa ta praca, moi drodzy, ja sobie tylko wrzucę sobie środowisko, sobie wrzucę dzień i jedziemy sobie, moi drodzy, robicie sobie traski. No tutaj ja mam akurat, no Malechowo, moi drodzy, robicie sobie tak, że robicie sobie co jakiś czas resecik, tu do 99, robicie sobie resecik co trasę i grindujecie, i to jest pierwszy sposób, żeby tam milion bez problemu na tym zarobicie, na graniu na trackerze milion w godzinkę, moi drodzy, zarobimy około najtańszym tirem 70 chyba tysięcy lub nieco więcej, 80, 70 tysięcy. Na najdroższym, na najlepszym 120 tysięcy, jeśli się nie mylę. A jest jeszcze lepszy sposób, więc my sobie tylko dojedźmy, już wam o nim mówię. Tutaj sobie to wozimy i to jest taki najbardziej podstawowy sposób dla takich normalnych graczy, dosyć początkowych, ale którzy chcą mieć więcej pieniędzy, chcą mieć po prostu już trochę pieniędzy, chcą się zarobić, chcą być milionerami i takimi początkującymi, to to jest taki dobry sposób. No i w przyszłości, no ten Actron jest już bardzo spoko. I druga metoda, to idziecie sobie na rusko na trackerze i to już jest dla takich nieco bardziej wypasionych graczy. Idziecie sobie tu, tu się nie da robić buga, bo zmienili to. Idziecie sobie, wybieracie sobie tira i tu, moi drodzy, tu już bardzo polecam wam ojojoj, Sajkana za 140 tysięcy. On zrobi już wam maksymalny zarobek w zasadzie. No minimalny lepszy będzie na tym za 400 tysięcy. Który lepszy za 375 czy za 400 tir? No lepszy będzie ten za 400, mimo statystyki jest on lepszy, mocniejszy, lepiej przyspiesza. Sajkan, o! Nam wrócił, moi drodzy, Nama kupcie sobie. Nama Bo on wrócił już do tysiąc, on kosztował, moi drodzy, 140 tysięcy, a on znowu kosztuje 93 tysiące, a to oznacza, że jest on obecnie takim top tierem wraz z tą Scanią, więc tu sobie wybierzcie. Jeśli ja, moi drodzy, bo jest ona najlepsza i tu sobie robicie, moi drodzy, taką trasę. Tu sobie szybko wjeżdżacie, lecicie po ładunek, bierzecie, moi drodzy, najtańszy ładunek. Tu wchodzicie do tira i jedziecie sobie tędy po ładunek, moi drodzy, i to już jest taka dla bardziej zaawansowanych graczy, ale bardzo dobry zarobek, jest to jeden z najlepszych obecnie kursów. Na trackerze. Tracker jest taką pracą nie dla największych zarobasów. Zarobasami będziecie, jak to zarobicie, więc tak mniej więcej. I to jest zaraz ten sposób dla prozarobasów wam pokażę. Tu widzicie, jest jazda tędy. Tu sobie wjeżdżacie i zapierdzielacie polem. Ewentualnie możecie tutaj pojechać sobie tą drogą, tu, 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 tu i tu sobie wjechać na pole i tu sobie jechać. Ja sobie pojechałem tak moim Sejkanem. No i jak chcecie to mieć taki maksymalny zarobek na tira, to polecam sobie kupić tego tira za 400 tysięcy. No i tutaj wymagane jest prawo jazdy. To jest obecnie taki najlepszy sposób na zarobek. Jak zostać milionerem? No van, moi drodzy, kosztuje 55 tysięcy, no to tutaj mamy tira w tej samej cenie, zarobimy więcej, ale no zarobimy więcej, no to jakiś sposób. Moi drodzy, lecimy sobie i zaraz będziemy. Tu jeszcze nie zjeżdżajcie sobie, pojedźcie se drogą. Mam wrażenie, że drogą się szybciej ten tir napędza. Choć tutaj jak chcecie polem, możecie jechać polem, wtedy nie ma żadnych szans na trafienie policji. Praktycznie, bo jedna policja może się zrespić i na nią musicie uważać. Tu sobie dalej jedziecie, moi drodzy, tu do 190 da się tym tirem rozpędzić. Więc, ale moi drodzy, Sajkan za 140 tysięcy znowu będzie tutaj wystarczający. On jedzie tam 136 albo 100, nie, on 160 chyba jedzie, czy 100, 150. Jakoś tak on jedzie, nie jest on super szybki. I tu, moi drodzy, w tym miejscu, tu, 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 tu w tym wjeździe, tu, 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 może stać sobie policja. I musicie jechać wtedy 59 maksymalnie. Jeśli stoi sobie policja, to lepiej sobie pojedźcie po prostu na mleko. Chyba że chcecie jechać sobie tu skrótem, tu naokoło też można przejechać, ale trzeba uważać, więc możecie sobie robić mleko również. Ja prawa jazdy nie mam, bo straciłem, a nie mogę go jeszcze zrobić. No niestety, chodźmy do sposobu dla zarobasów. Więc tak, wchodzimy sobie w pracę. Lecimy sobie tu. Garbage Collection Job, moi drodzy, wybieramy. I jesteśmy na śmieciarkach. I tu ważna rzecz, żeby być takim pro zarobas max 3000, że tak powiem, to musicie mieć dwóch zarobasów.
Obok was, znaczy dwóch ludzi obok was, mogą to być gracze, ale ważne, żeby ogarniali, wytłumaczcie im to, jak działa śmieciarka, ponieważ to się opiera ta praca dla największych zarobasów. I oni, moi drodzy, jak to robimy? Bierzemy, jak chcecie śmieciarkę, to musicie mieć tą oto najdroższą śmieciarkę, bo ta najtańsza to jest złom. Totalny złom. Ona nawet tutaj bonusu nie ma chyba. Gdzie tu są bonusy? Nie ma tu bonusu. 150 koni ma tylko, więc to nie przyspiesza nawet. Tu mamy 450 koni, więc dużo więcej. Mamy job bonus 1.4, a tu nawet job bonusu nie mamy, więc no ta śmieciarka, moi drodzy, jest najbardziej, najlepsza. Jeśli chodzi jeszcze o śmieciarki, jeśli jednak chcecie jakąkolwiek inną, to, moi drodzy, musicie wziąć sobie jakąś, co ma ten szybki AMB Tech, moi drodzy, bo Baltic Works są wolne. No i tu mamy zarobek 1.2, 1.1. O, tu, moi drodzy, jest coś takiego. No jednak wolałbym wziąć ten mnożnik, mimo że wolniejsza praca. Tu mamy, moi drodzy, 1.2 i to jest taka, no, przedostatnia ciężarówka. I szczerze, moim zdaniem DAF też jest ok, ale tu mamy 1.2, a tam mamy 1.4. No płacimy więcej, moi drodzy, ale cóż. I teraz tak, spawn. I patrzcie sobie tu na to. Wybieracie sobie misję. I wybieracie sobie misję Sławno Nord. To jest najlepsza. Tak, to jest najlepsza, jaka obecnie istnieje. I tu, moi drodzy, wrzucacie graczy, klikacie sobie player i wpisujecie sobie nick. Znaczy, tu wpisujecie nazwę użytkownika, właśnie, no waszego pomocnika tutaj, który jest, tu sobie czeka na was. No ja w tym przypadku muszę użyć botów, ale boty zabierają 20% wypłaty. Tak samo drugiego playera sobie dodajecie. I tak z dwoma graczami ogarniętymi jesteście w stanie zarobić w 40 minut 100 tysięcy, w 40 minut około. 40 minut, 100 tysięcy. Podpisujemy się tam, tak? Więc no to już powinniście wiedzieć i lecimy sobie po śmieciarkę, ponieważ to jest sposób kolejny, jak zostać milionerem. Tuningu malowania śmieciarki jeszcze nie posiadają. Odpala nam i, moi drodzy, z waszymi playerami, graczami śmigacie sobie waszym Baltic Works, znaczy naszą śmieciarką. Tu sobie włączacie IO, te lampeczki wszystkie i jedziecie sobie. Pamiętajcie awaryjnych też używać. No na prywatnych serwerach, jak już jesteście zarobek max, znaczy jak już chcecie jednak najlepszy zarobek, to i was stać, macie tam 50 robuxów, to na miesiąc możecie sobie kupić Serwer PCD prywatny, tak jak ja mam za 50 robuxów. Patrzcie, klikam se i robi mi godzinę, jaką se chcę, więc to jest duży plus dla zarobasów takich, naprawdę dobry sposób. No bo nikt wam nie przeszkadza, możecie sobie trafik wywalić. Patrzcie, o, jedzie tu taki trafik. A ja sobie klikam, wyłącz, no i wyłącza mi tu ładnie ten. Jedziecie sobie, moi drodzy, robicie strefy. Tylko pamiętajcie, żeby nie utknąć, bo wtedy kasa jest ze strefy, to też jest plus. Jak macie czas, to tu możecie sobie robić pełen kurs. Pod U macie podświetlenie śmietników, które, no, tam są kolorki oznaczone, to jest. Botami zarobicie 20% mniej, a to już nie jest wtedy najlepszy zarobek. Jak ktoś bardzo chce, niech się gra z botami, ale nie zarobi tyle. To jest też informacja ważna. Ważne, żeby mieć tu dwóch ogarniętych graczy plus siebie też, mam nadzieję, że ogarniętego. No a taki, no to mówiłem, najtańszy sposób na takiego zarobasa moim zdaniem to śmieciar, to tracker, właśnie tracker, tak, tracker. No i jak się ogarniecie ładnie, to zrobicie dosyć szybko całe Sławno, bo to właśnie Sławno robicie. To w ogóle jest jakieś dziwne coś pod tym Sławnem, dziwne. Pewnie tam się trafik respi i jakoś tak, więc moi drodzy, w zasadzie co ja mam tu wam mówić jeszcze? No to zrobimy sobie takie podsumowanie. Na pierwszym miejscu jest, moi drodzy, jeszcze zanim podsumowanie, ważna informacja jest taka, że na śmieciarce macie zarobek bez prawa jazdy. Zarabiacie, bo prawo jazdy nie działa, więc jest to taki uczciwy zarobek, zarobek bez ściemniania, zarobek po prostu. No nie musicie mieć prawa jazdy za te chyba 2000 około. Więc obecnie tak, podsumowanie. Tracker z prawkiem plus mleko. Jeszcze lepsza to jest tracker plus skróty, ładna jazda. Ta, co wam pokazałem do Starego Jarosława i tam z tymi rzeczami. A jeszcze lepsza praca to są śmieciarki z dwoma graczami. Wtedy zarabiacie najwięcej pieniążków. To jest taki top sposób na pieniądze, na zarobek. No i tak to działa mniej więcej, śmieciarki, mega ładne wnętrze. Takie wnętrze oczekuję do ciężarówek, do trackera i będzie git. Ja chcę takie wnętrze do trackera. No i to w zasadzie tyle. I co, dziękuję za oglądanie. Koniecznie zostawcie subika na kanale, jeśli się podobało. Zostawcie łapkę, suba, komentarz. No i co? Trzymajcie się. Cześć. A jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu.